Raz, dwa, raz, dwa. Raz. Cześć i czołem. Cześć i czołem. Wyszedłem z sprawy, to sobie ponagrywam kilka jakby wersji. Witam serdecznie w nowym roku. Trochę mnie nie było, ale już jestem. Znaczy byłem cały czas, nie? Ale jak tam w nowym roku? No powiem wam, że generalnie to chyba będzie ciekawy, nie? No ale to trochę za chwilę może, albo potem. Eksperyment Wszechświat. Generalnie dlaczego mnie tyle czasu nie było, to wyjdzie, wyjdzie później, jakby się wyjaśni. <clears throat> Za chwilę. Eksperyment Wszechświat przeprowadzany przeze mnie, no właśnie jakby chciałem nagrać jakby właśnie ten, ten, jakby ten odcinek tych perypetii jako stwierdzenie, że eksperyment wykonany, lecz niestety nieudany. W sensie, że tyle właśnie próbuję, tyle właśnie rozumuję, a tak jak właśnie w ostatnim odcinku o Wszechświecie, o eksperymencie z Wszechświatem, że nic się nie urzeczywistnia, nie? No i właśnie tyle czasu minęło, dalej intensywnie przecież myślałem, rozumowałem, generalnie działałem, jakby nie nagrywałem, ale robiłem inne rzeczy i ciągle nie wychodzi, nie? I chciałbym, chciałem właśnie jakby nawet nie tyle porzucić eksperyment, co jakby podsumować go tym, że eksperyment wykonany, lecz niestety nieudany, cytując klasyka. Hmm. No i właśnie zanim, zanim uznałem, że już czas to nagrać, obejrzałem właśnie poprzedni swój odcinek o tym eksperymencie z wszechświatem, no i no i jakby wtedy tam mówię o tym, że generalnie stosuję tą zasadę tych luster, że jakby rozmawiam sam ze sobą. I oglądając ten filmik, poklepałem się po plecach, nie? Że właśnie tam jest wspomniane o tym, żeby wytrwać. Żeby wytrwać. I to nie jest tak, że właśnie jakby nie urzeczywistnia się, no, no nie wiem, no może, no bo właśnie to jest tak, że nie urzeczywistnia się to z mojego punktu widzenia, ale może tak naprawdę się urzeczywistnia właśnie, nie? Tak jak właśnie początek tego roku, to co się dzieje ogólnie i ze mną, i, i wokół mnie, to jest właśnie urzeczywistnienie tego, nie? Jakby, wiecie, jakby, hmm, kurde, miało być krótko, nie? Hmm. Jakby tu ująć, że właśnie, że się urzeczywistnia, nie? Że właśnie jest inaczej, niż mi się wydaje, nie? Że tak jak właśnie z tym całym wszechświatem, że właśnie problem z, jakby z zawierzeniem we wszechświat jest taki, że to jest inaczej, niż się wydaje, nie? I tak też właśnie w drodze tego właśnie jakby no złości, jak złości, z tego, tego rozgoryczenia, że właśnie wciąż nie wychodzi, a w zasadzie, no właśnie, bo to jest tak właśnie, że wciąż nie wychodzi, ale to jest tak właśnie jakby wychodzi, wychodzi niewychodzenie, nie? Jakby jest dokładnie odwrotnie, niż ja bym chciał, nie? Ja na przykład bym chciał, żebyście komentowali filmy, yy, no filmy, no, no po prostu, no jakby moje słowa, żebyście nawet, nawet zarzucali mi kłam, nawet żebyście twierdzili, że nie mam racji, nie? Że, że, że jestem głupi, że w ogóle wariat, nie? No, ja generalnie bym chciał, nie? Żebyście to robili, nie? Dlaczego? Bo chciałbym wam wytłumaczyć, nie? A nie mogę wam wytłumaczyć, bo nie wiem, czego nie wiecie, nie? To jest taki kurwa generalnie trochę problem, nie? Że jak gdyby dopóki nie pokażecie mi siebie, w którym miejscu jesteście, to ja nie, nie, nie wiem jakby co, co was ruszy dalej, nie? I to jest tak trochę teraz losowo, że ja gadam, może usłyszę, że może akurat to, nie? Ale jakbyś zadał mi pytanie, nie? Jakbyś zarzucił mi kłam, to wtedy właśnie odebrałbym twoją wypowiedź jako moją wypowiedź, nie? Jako cząstkę mnie, która wciąż nie rozumie, nie?
Wie, bo wy wiecie wszystko, nie? Każdy wszystko wie. Nikt nic nie rozumie, nie? To jest... Wszyscy wszystko wiedzą, nie? Wszyscy wszystko wiedzą. Nikt nie rozumie, kurwa. Hm. I jak gdyby, jakby wasze pytania też pomagają mi, jak gdyby rozwinąć siebie, nie? Jak gdyby nawet zwrócić uwagę, czego ja do końca nie rozumiem, bo jakby nie będąc w stanie wam wytłumaczyć, ja nie będę szedł zaparte, że nie macie racji, bo, bo być może bardzo często pewnie będziecie mieli rację. Ale dzięki temu, że zwrócicie mi uwagę, na co zwrócić <laughs> swoją rację, no to ja właśnie też się rozwinę, nie? A rozwinę się ja, to rozwiniesz się ty. A rozwiniesz się ty, to rozwinę się ja. Kurwa, no to jest tak easy, nie? No i właśnie, ten eksperyment Wszechświat. No i może to jest właśnie tak, że właśnie, no bo to jest tak właśnie nie to, że nie wychodzi, tylko po prostu wchodzi niewychodzenie, nie? Jak gdyby jest dokładnie odwrotnie, właśnie ja jakby chciałbym wasze komentarze, a ich nie ma, nie? Jakby no, rozumiem, że ilość komentarzy też, czy opinii jakby no, jakby wymaga ilości wyświetleń, no bo jak widział pięć osób, no to nie ma co się dziwić, że nikt się nie wypowiedział, nie? A to jest inna sprawa, Kaloszy, nie? No bo nie wiem, jak to jest liczone, te, te algorytmy, nie? Czy, czy to jest na, bo, czy to jest naprawdę jakby o czym ja mówię i to jest filtrowane i, i wyświetlane, no bo jak gdyby, no nie wiem, no kurwa, w sumie nie wiem, jak wygląda inny jakiś wykres czyjś, nie? Ale no wykres na tym YouTubie, może wstawię, kurwa, któryś, nie? Na przykład o, ostatni eksperyment Wszechświat, nie? Wykres ilości wyświetleń. No to kurwa jest tak. I jeb. No, no wygląda jak odcięte, nie? Po prostu nagle przestaje, nagle przestaje być wyświetlane. No ciekawe, nie? Nie wiem, no tak sobie to tłumaczę, że tam wedle zaangażowania, nie, że jakby dają ileś tam wyświetleń szansy, no ale to też jakby nie jest tak, że każdy film ma tyle samo wyświetleń. I jakby dochodzi do pewnego pułapu, do ilości wyświetleń i algorytm sprawdza, jakie jest zaangażowanie w oglądanie, nie? Że jak tam oglądasz pierwsze dziesięć sekund, a i pstrykasz po pół sekundy przez cały filmik, to właśnie to wyświetlanie spada, nie? I może dlatego już dalej nie są wyświetlane, no bo jest nudne, nie? Nie wiem. No nie wiem, tak to jest nudne, no kurwa, ja jak czasem z siebie posłucham, to mówię, no Jezus, no, no ja, ja się rozumiem, nie? Ja po prostu wiem, rozumiem, o czym mówię.
I tak jak właśnie, właśnie nawet, no tak jak właśnie ostatni odcinek tego eksperymentu Wszechświat obejrzałem, żeby jakby przypomnieć sobie, o czym ja gadałem, no i kuźwa, no normalnie, normalnie wiem, o czym ja tam mówię, nie? I to jest dokładnie to, co ja potrzebowałem usłyszeć, że właśnie już ja, tak jak to mówię, ja już nie to, że chcę, ja już muszę, nie? Ja, jakby ja, ja już nie mogę przestać, nie? Nie wiem. No właśnie, właśnie w drodze tej jakby irytacji, że, że wciąż nie wychodzi, właśnie, właśnie tak zacząłem myśleć, nie? Że no koniec, nie? No, jak gdyby, no, trzeba iść do roboty, koniec, kurde, ajla bajla. I że no, koniec tematu, nie? Jakby, jakby pewne elementy jakby jednak pewnie, no właśnie, jak się okazuje właśnie, że nie mogę z tym skończyć, bo jakby pewne elementy tych wszystkich przemian wewnętrznych pozostaną, jak na przykład panowanie nad nerwami, nie? No to jest rewelacja, nie? Wszyscy wkurwieni dookoła, a ty patrzysz, kurde, pełen luz, nie? Znaczy nawet nie to luz, że o, tylko no normalnie, nie? Jakby, jakby nie było stresu, jakby była sytuacja, ale nie, niekoniecznie stresująca, nie? <laughs> Kurwa, rewelacja, polecam. No i, i takie właśnie, to już nawet nie było zaprzeczenie właśnie, to już właśnie nie było zaprzeczenie nawet, <clears throat> tylko taka negacja moja z kolei, nie? Że, że właśnie nie ma wszechświata, nie? Że, że, że to nie działa, że tak nie jest. Że tylko y, sranie, jedzenie, żarcie i ruchanie, nie? Że tylko to się liczy, no. I spanie jeszcze. I środek jakby łączący to wszystko to pieniądz, nie? I tylko to jest, nie? I zacząłem tak właśnie jakby negować to i zdałem sobie sprawę, że to znowu, znowu jest na głowie wszystko. Znowu to trzeba odwrócić, nie? Bo to jest tak, że we wszechświat jest tak ciężko uwierzyć, że nawet ja mam z tym problem, nie? Jak gdyby tak, że jak gdyby ja wiem. No właśnie, to jest znowu to, nie? Ja wiem, że wszechświat jest, ale, ale jakby w niego nie wierzę, nie? Jakby nie, ja nie rozumiem go. I przez to on dla mnie się nie urzeczywistnia, nie? On przez to się dla mnie nie urzeczywistnia.
Że jakby właśnie nie widząc tego dowodu, nie widząc dowodu wszechświata, jakby automatycznie się neguje wiara we wszechświat, nie? Taka automatyczna negacja, nie? Takie właśnie niewierzenie, nie? Takie właśnie, że no nie widzę, no kurwa, no nic się nie dzieje, nie? No nie urzeczywistnia się. To, no, no nie ma go, no. No nie ma, bo się nie urzeczywistnia, no nie ma, nie? No. Ale gdy zacząłem właśnie myśleć, że właśnie, no kurwa, jest odwrotnie, nie? No właśnie, nie ma tego wszechświata, nie? No właśnie nie ma. No właśnie patrzę, widzę, że nic nie widzę. Nie ma. I to z kolei taka wiara w niebyt. Wiara w niebyt, w nieobecność sprawia, że wierzę. Wiara w niebyt, że coś właśnie się nie dzieje, że coś nie działa, że coś się właśnie nie urzeczywistnia, nie? I to z kolei jest wiara w to coś, w to nie. Ten niebyt właśnie, którego nie ma, nie? Bo wierzysz w jego niebyt, w jego nieobecność, w jego nieistnienie. W nie jego wierzysz, nie? Twierdząc, że nie ma wszechświata, nie? Nie ma. Nie to, że ja nie wierzę we wszechświat. Ja wierzę w niewszechświat. Nie to, że wierzę w istnienie wszechświata. Ja wierzę w nieistnienie wszechświata, ale samo określenie, że coś nie istnieje, to musisz znać to coś, nie? Jak gdyby musisz mieć pojęcie o tym czymś. To musi być jakoś określone. To musi, musi mieć, nie wiem, no może niekoniecznie postać, ale jakiś właśnie musi czymś być, nie? No bo skoro jest tego nieobecność, no właśnie, i to jest znowu to postawienie na głowie, kolejne, nie? I po to właśnie to wszystko się miało wydarzyć, nie? Jakby to wszystko jakby się dzieje właśnie, tylko w nieoczekiwany sposób, nie?
W nieoczekiwany sposób. I, no i czy eksperyment, no eksperyment wykonany, no ale czy nieudany? No kurwa zajebiście udany, nie? Tylko inaczej niż kurwa można by się spodziewać. No właśnie. W ten nieznany sposób, nie? To właśnie w ten nie, nie, niebytny sposób, nie? Że po prostu to nie może być, nie? Że to jest to, no nie może być. A jest. Kurwa. Jak z tego korzystać, nie? No to będzie jakby dalsza część eksperymentu. Niebyt. Wiara w niebyt. I tak jak jakiś tam Dalaj Lama mówił, i to też już chyba mówiłem, no może nie kilka, ale wspominałem na kanale chyba, że nie chodzi o to, że tu nie ma słonia, tylko tu jest nieobecność słonia. Trzeba jedynie wiedzieć, czym jest słoń. To tak jak tu, czym jest ten niebyt właśnie, że tu jest nieobecność tego niebytu, tego antybytu, a może odbytu. <laughs> Kurwa. No. Wszystko stoi na głowie, nie? No i właśnie tak to. No i eksperyment wykonany i udany. Nie? No, ale generalnie tak. <clears throat> Więc prawdopodobnie trzeba zrobić podobnie z kanałem, nie? Jak gdyby wszystko wskazuje na to, że co miało być powiedziane na tematy oświeceniowe, zostało powiedziane. Pewnie będziemy do tego wracać. A na razie przejdziemy w tryb jakby, no właśnie, no kurwa, właśnie drugą stronę, jakby odłożymy na bok, jakby odsuniemy trochę na bok tą duchowość, oświeceniowość, a przejdziemy w tą właśnie rzeczywistość. Nie? Co tu się dzieje, nie? Co tu się kurwa dzieje, nie?
Tak naprawdę co tu się dzieje, no bo jakby, no i nie mówię o tym, że słoneczko wschodzi i ptaszki ćwierkają, tylko jak gdyby co się dzieje z ludzkością, nie? Początek roku jest niesamowity, nie? Ostatni miesiąc to już jest obłęd, nie? A to miesiąc dopiero, nie? No, to pogadamy o tym jakby na, na innym filmie, znaczy ja pogadam, choć zapraszam do dyskusji, bo generalnie tam nie wiem, kto może, kto, może ktoś to oglądał, te moje filmy i widział, że na przykład coś ma popisane na ścianach, no to generalnie od pół roku tu mniej więcej tu jest popisane i zaczyna się dziać, nie? Zaczyna się realizować. No, no właśnie sobie przeczytałem, no kuźwa, no, no tak, nie. No wszystko wam powiem, nie? No i właśnie może tu, kurde, podyskutujemy, nie? No nic, to fajnie. To jestem. To se pogadamy. Pogadam. Porozkminiamy. Porozkminiam. A na razie to tyle. Tymczasem borem lasem.